Cześć, witam Was na kanale smart-test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji flagowca od Xiaomi. Jest to oczywiście Xiaomi Mi 11 5G. Smartfon, który przez wielu uznawany jest za jeden z najlepszych telefonów, jakie do tej pory Xiaomi wypuściło na rynek. Topowy procesor, świetny wyświetlacz, bardzo dobre tutaj kamery. Dlatego też postanowiłem przygotować dzisiaj dla Was taką krótką recenzję właśnie tego smartfona. Przekonamy się, jak on został wykonany, jak działa, jakie posiada tutaj funkcje, dlatego też zapraszam do recenzji. Na początek oczywiście, co otrzymujemy w zestawie. Jak widzicie, ja sobie tutaj rozpakowałem to pudełko. No i w zestawie oprócz telefonu znajdziemy oczywiście tutaj przewód USB do ładowania. Mamy też ładowarkę i to jest dobra informacja, ponieważ jak wiecie, były zapowiedzi, że Xiaomi, podobnie jak i inni producenci, będzie wypuszczać telefony bez ładowarek. Ta ładowarka jest w zestawie i do tego mamy tutaj bardzo szybką ładowarkę 55W. Oczywiście telefon obsługuje szybkie ładowanie, ale o tym Wam jeszcze powiem w dalszej części recenzji. Mamy też w zestawie, jak to przystało na Xiaomi, mamy oczywiście etui, ten case przejrzyśty dla tego telefonu. Telefon jest dość śliski, więc myślę, że będzie on tutaj bardzo przydatny, bardzo dobrze dopasowany do telefonu. Natomiast ten obiektyw główny, jak pewno tu zauważyliście, nie chowa się w tym case'ie całkowicie, więc o tym trzeba tutaj pamiętać. No i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten zestaw, troszkę papierologii i to by było tyle. Przejdźmy sobie teraz może do tego naszego telefonu. Zobaczmy sobie najpierw, jak on został wykonany, ponieważ tu na to też trzeba zwrócić uwagę. Po pierwsze, mamy tutaj oczywiście aluminiową ramkę oraz szkło z tyłu, jak i z przodu telefonu. Z tyłu mamy szkło Corning Gorilla Glass 5 klasy, z przodu już klasy 7, czyli to najnowsze Gorilla Victus, odporne na zarysowania. Natomiast ja ten telefon dostałem do testów już z innych redakcji po testach i muszę Wam powiedzieć, że na tym ekranie są widoczne tutaj już jakieś rysy, więc nie jest to tak do końca szkło odporne na wszelkiego rodzaju zarysowania, ponieważ widać tutaj ewidentnie, że jednak się ono też potrafi zarysować, więc o tym pamiętajcie. Z tyłu Gorilla Glass klasy 5, tutaj jakiś duży rys nie widzę, więc pewno ktoś tutaj bardziej się znęcał nad tym ekranem na froncie niż tutaj z tyłu. Tylne szkło dość odporne na odciski palców i to jest dobra wiadomość, ponieważ telefon będzie łatwo utrzymać tutaj w czystości. Aczkolwiek oczywiście te odciski palców są też tutaj widoczne, więc nie jest to tak, że jest to jakieś specjalne szkło, które w ogóle tych odcisków nie zbiera. Telefon dostałem, jak widzicie, w tej wersji niebieskiej. Ona mi się tak naprawdę najbardziej podoba, jeżeli chodzi o portfolio kolorów właśnie Mi 11.
Natomiast oczywiście to już jest kwestia gustu i sami musicie ocenić, czy akurat ten kolor Wam będzie odpowiadał. Jeżeli chodzi o wyspę, jak widzicie, jest dość nietypowa, inna niż w przypadku większości telefonów. Nowe rozwiązanie mi się pod względem designu akurat bardzo podoba. Wyspa wyposażona oczywiście w trzy kamery, obiektyw główny 108 megapikseli, szeroki kąt 13 megapikseli oraz 5 megapikseli, jeżeli chodzi o makro. Oczywiście też dioda doświetlająca. No i co ważne, on tutaj jak zbytnio nie odstaje od telefonu, nie jest aż tak bardzo wysoki, jak to ma miejsce w niektórych telefonach. Natomiast jak widzieliście, ten case nawet nie do końca potrafi ochronić ten główny obiektyw, więc tutaj też na to zwracam Waszą uwagę. Jeżeli chodzi o krawędzie, krawędź prawa, na której mamy umieszczoną belkę regulacji głosu oraz przycisk Power. Tutaj myślę, że to wszystko zostało dobrze rozwiązane. Te przyciski nie są zbyt wysoko, to jest też ważne, dzięki czemu możemy tutaj bez jakoś przesuwania specjalnie ręki sterować sobie tutaj głosem, czy też wyłączyć i włączyć telefon, więc to jest, myślę, dobrze rozwiązane. Krawędź lewa jest tutaj pusta, nie mamy tutaj żadnych złącz, żadnych przycisków. Od spodu mamy głośnik, mamy mikrofon, mamy oczywiście złącze USB typu C oraz mamy kasetkę na karty SIM i tutaj Wam od razu może pokażę, jak ta kasetka wygląda. Zobaczcie, możemy zamontować tutaj kartę SIM od góry i drugą kartę SIM od dołu. Natomiast nie ma możliwości zamontowania tutaj karty pamięci microSD, czyli nie będziemy mogli rozszerzyć pamięci tego telefonu. Według mnie jest to złe rozwiązanie, natomiast no niestety coraz więcej flagowców właśnie pozbawionych jest możliwości rozszerzenia pamięci o karty microSD. Jeżeli chodzi o górną krawędź, mamy tutaj drugi głośnik, ponieważ oczywiście mamy tu głośniki stereo. Głośniki stereo tutaj, jak widzicie, desygnowane logiem Harman Kardon, czyli bardzo dobrej jakości. Natomiast ten dźwięk, też Wam za chwileczkę powiem, może nie jest aż tak dobry, jak można by było tego oczekiwać po telefonie za 3500 zł. No i teraz od góry mamy jeszcze oczywiście drugi mikrofon oraz mamy diodę IR do sterowania na przykład telewizorami czy jakimiś innymi urządzeniami właśnie sterowanymi poprzez podczerwień. I tak naprawdę to jest wszystko. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnego złącza słuchawkowego, więc niestety albo przejściówka ze złącza USB-C na słuchawki tutaj kablowe lub też tylko słuchawki po Bluetooth, więc o tym też pamiętajcie. Tyle odnośnie samej budowy, wykonania smartfona Xiaomi Mi 11. Teraz sobie przejdźmy może już do wyświetlacza. Ekran oczywiście jest ekranem AMOLED. Mamy tutaj bardzo dużą przekątną, aż 6,8 cala. Świetna rozdzielczość 1440 na 3200 pikseli. No i rewelacyjna jasność tego ekranu, bo to jest aż 1500 nitów. Tak więc nawet w pełnym słońcu będziecie mieć bardzo dobrą czytelność, jeżeli chodzi właśnie o ten ekran.
Świetne też kąty, bardzo dobre odwzorowanie kolorów. Myślę, że chyba jeden z lepszych ekranów, jakie obecnie możecie dostać we flagowcach dostępnych na rynku. Tak więc myślę, że tutaj duży plus dla Xiaomi właśnie za ten ekran. Tyle na razie o wyświetlaczu. Teraz może o pozostałych parametrach i wydajności tego smartfona. Zobaczmy sobie może na wyniki z Antutu, żebyście mogli zobaczyć, jak ten telefon wypada właśnie w tym benchmarku. No i zobaczcie, 792 062 punkty, czyli naprawdę bardzo, bardzo duża wydajność tego telefonu. Oczywiście nie może nas to dziwić, ponieważ zobaczcie, na pokładzie mamy naprawdę topowe tutaj podzespoły, czyli mamy tutaj Snapdragona 888, czyli najnowszy, najbardziej wydajny procesor, jaki obecnie możemy dostać na rynku. Grafika Adreno 660. Dodatkowo mamy tutaj na pokładzie, jak widzicie, 8 GB pamięci RAM oraz 128 GB pamięci wewnętrznej na nasze dane. Jest to oczywiście bardzo szybka pamięć UFS 3.1 w tym telefonie zastosowana, więc tutaj no nie możemy się dziwić, że rzeczywiście ta wydajność tego smartfona jest na najwyższym poziomie. Jeżeli chodzi o otwieranie jakiejś tutaj aplikacji, działanie telefonu, no to zobaczcie, no działa to praktycznie błyskawicznie, no ale też nie może nas to dziwić, biorąc pod uwagę, że mamy tak mocną specyfikację na pokładzie tego telefonu, więc to wszystko naprawdę jest bardzo szybkie, bardzo responsywne, bardzo dobrze to wszystko działa. Więc jeżeli chodzi o wydajność, no to myślę, że naprawdę jest to topowa półka. Wiemy już, że Xiaomi Mi 11 jest bardzo wydajnym smartfonem. Teraz może zobaczmy pozostałe informacje o tym telefonie. Na pokładzie oczywiście Android wersji 11 z autorską nakładką od Xiaomi, czyli MIUI 12.02. Wiem, że jedni ją lubią, inni wręcz przeciwnie. Ja ogólnie jestem zwolennikiem tej nakładki, ponieważ no, we wszystkich telefonach Xiaomi, z którymi miałem do czynienia, bardzo dobrze mi się z niej korzystało, więc ja Wam mogę ją polecić, ale oczywiście to już jest kwestia gustu, więc to już pozostawiam w Waszej ocenie. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj ten układ, te funkcje, no to zobaczcie, oczywiście tak jak Wam pokazywałem informację o telefonie, następnie mamy tutaj zabezpieczenia, karty SIM, Wi-Fi, Bluetooth, połączenia, ustawienia. Tutaj nie będę Wam tego specjalnie pokazywał. Jeżeli chodzi o funkcję ekran, to zobaczcie, na co warto zwrócić uwagę. To mamy opcję ekran zawsze włączony, czyli ustawienia ekranu Always on Display. Mamy tutaj kilkanaście trybów do wyboru, podobnie jak to ma miejsce w przypadku właśnie innych smartfonów od Xiaomi z ekranami AMOLED. Mamy tutaj oczywiście możliwość wybudzenia telefonu poprzez podniesienie go, poprzez dwukrotne kliknięcie w ekran. To wszystko możecie oczywiście sobie tutaj ustawiać. W ustawieniach wyświetlacza mamy możliwość przejścia do trybu ciemnego. Oczywiście nie mogło tego zabraknąć w telefonie flagowym.
Mamy też możliwość zarządzania poziomami jasności, czy to ma być automatyczna, czy też możemy właśnie wybrać tryb słoneczny, który jeszcze nam podnosi tą jasność ekranu. Mamy też funkcję ograniczenia migotania, mamy tryb czytania. Mamy też możliwość regulacji schematów kolorów, ponieważ jeżeli te domyślne Wam nie odpowiadają, to możemy ustawić kolory nieco mocniej nasycone lub też tutaj kolor oryginalny. No i ustawienia zaawansowane, w których będziecie sobie mogli jeszcze tutaj więcej te barwy wszystkie regulować, więc jeżeli by Wam to nie odpowiadało, to oczywiście to wszystko możecie sobie tutaj pozmieniać. No i co ważne, zobaczcie, mamy tutaj oczywiście już rozdzielczość tą właśnie najwyższą 3200 na 1440 pikseli z bardzo dużą szczegółowością. Natomiast jeżeli chcemy nieco zaoszczędzić na tutaj baterii w telefonie, to możemy sobie wybrać niższą rozdzielczość, jak widzicie tutaj tą klasyczną 2400 na 1080 pikseli. No i tutaj ta bateria będzie wówczas oszczędzana. Natomiast no, nie po to też kupujemy flagowca za 3500, żeby martwić się baterią i korzystać z niższych rozdzielczości, więc ja zostawiam sobie tą rozdzielczość tutaj 3200 na 1440. No i tutaj druga jeszcze funkcja, o której warto wspomnieć, to jest oczywiście częstotliwość odświeżania. I mamy do wyboru właśnie 120 Hz lub też 60 Hz, więc tutaj też oczywiście ja wybieram 120 Hz, ponieważ no to naprawdę bardzo poprawia jakość, płynność obrazu wyświetlanego na tym smartfonie, więc to wszystko możecie sobie to oczywiście zmieniać. Dodatkowo też możemy tutaj zarządzać tą sztuczną inteligencją, poprawiać tutaj, ulepszać tą jakość obrazu, więc możecie też się tutaj tym pobawić, jeżeli byście tego potrzebowali. To są takie najważniejsze tutaj funkcje, jeżeli chodzi o wyświetlacz, dźwięk, powiadomienia, to Wam tego nie będę pokazywał. Teraz może ekran główny, tutaj zobaczmy, co możemy sobie wybrać. Możemy wyłączyć Google Discovery, jeżeli tego nie potrzebujecie. Możemy korzystać z dwóch form, jeżeli chodzi o ekran, czyli ten klasyczny, gdzie wszystkie aplikacje mamy na ekranie, lub też możemy korzystać z szufladki wysuwanej od dołu, więc to już jest do wyboru. Oczywiście możemy też zmieniać układ ekranu 4:6 lub też 5:6 ikon. No i cóż, oczywiście też możemy sobie wybrać pokazywanie pamięci RAM i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj też nie będę Wam zbyt dużo czasu zabierał. Tapety, motywy to sobie odpuścimy. Hasła i bezpieczeństwo. I tutaj się chwileczkę zatrzymajmy. Oczywiście mamy do dyspozycji czytnik linii papilarnych, który jest umieszczony w ekranie. Możemy też oczywiście odblokować telefon za pomocą twarzy, natomiast jest to oczywiście też tryb 2D, czyli tutaj za pomocą tej frontowej kamery. No i proszę oczywiście urządzenia Bluetooth. I teraz jak działa tutaj ten czytnik linii papilarnych? Zobaczcie.
Ja ogólnie, jak wiecie, nie lubię czytników w ekranie, ponieważ ich skuteczność jest znacznie mniejsza niż w przypadku czujników właśnie na bocznej krawędzi przycisku lub też z tyłu telefonu. Natomiast tutaj o dziwo, jeżeli chodzi o Mi 11, ten czytnik działa według mnie no, bardzo dobrze, więc tutaj myślę, że pod tym względem możemy pochwalić właśnie Xiaomi za ten czytnik w Mi 11. Ok, przejdźmy sobie dalej. Ochrona prywatności, bateria i wydajność. Jeżeli chodzi o baterię, jak tu już jesteśmy, to od razu Wam powiem, że na pokładzie mamy baterię o pojemności 4600 mAh. No i tak, jeżeli korzystamy tutaj właśnie z tej wysokiej rozdzielczości ekranu, odświeżenia 120 Hz, no i tutaj dość intensywnie korzystamy z telefonu, to taki SOT na baterii to jest maksymalnie 5 do 6 godzin pracy, czyli jeżeli tak w codziennym życiu korzystamy z telefonu, no to w ciągu jednego dnia jesteśmy go w stanie jak najbardziej rozładować przy takim typowym użytkowaniu. Tak więc jak widzicie, po flagowcu można się było spodziewać nieco lepszego czasu działania na baterii, no ale oczywiście pamiętajmy, że mamy tutaj bardzo, bardzo mocny procesor, wyświetlacz o tutaj dużej rozdzielczości, odświeżanie 120 Hz, no i to wszystko jednak tą baterię dość mocno tutaj dryluje, więc na to zwracam Waszą uwagę. Natomiast to, co wspomniałem na początku, mamy tutaj możliwość bardzo szybkiego ładowania tej baterii za pomocą ładowarki 55W, która jest w zestawie. Taką baterią naładujecie ten smartfon w około 50 minut, czyli tutaj bardzo dobry czas. Natomiast mamy też, o tym Wam jeszcze nie wspominałem, ładowanie oczywiście indukcyjne 50 W, czyli też bardzo szybkie. Jeżeli macie taką szybką ładowarkę indukcyjną, to jak najbardziej będziecie mogli tutaj wykorzystać ją w przypadku tego telefonu i też bardzo szybko sobie ten telefon indukcyjnie ładować. Mamy też ładowanie zwrotne, czyli możemy ładować z telefonu jakieś urządzenia mobilne, które ładują się indukcyjnie, na przykład jakieś słuchawki i tego typu rzeczy. To ładowanie jest 10W, więc tutaj też chciałem Wam zwrócić na to uwagę. Tyle odnośnie baterii. Teraz sobie może przejdźmy dalej. Co ponadto? Oczywiście mamy zarządzanie aplikacjami, mamy też dodatkowe ustawienia i tutaj możemy oczywiście sobie uruchomić wszelkiego rodzaju właśnie skróty gestów, czyli tutaj te wszystkie skróty gesty, które znacie też z innych telefonów. Mamy też tryb jednoręczny, czyli możemy zmniejszyć ekran do 3,5, 4 lub też 4,5 cala. Funkcja wyczyszczenia głośnika, upiększania dla rozmów wideo, tutaj jakieś zarządzanie trybami filmowymi, czyli takie opcje tutaj też znajdziecie w ustawieniach tego telefonu. Mamy też funkcje specjalne oczywiście, tutaj tryb Game Turbo, czyli jeszcze dodatkowe przyspieszanie w grach wideo.
Telefon, od razu Wam powiem, że świetnie nadaje się do wszelkiego rodzaju gier. Wszystkie gry działają bardzo płynnie, w najwyższych detalach, więc tutaj ta wydajność jest oczywiście na takim poziomie, jakiego byśmy mogli oczekiwać od flagowca. Natomiast zwrócę Waszą uwagę jeszcze na temperaturę tego telefonu, grzania się tego telefonu, ponieważ często o tym też była mowa przez różnych recenzentów w różnych materiałach. I powiem Wam, że jak dla mnie ten telefon nie nagrzewa się zbyt mocno. Natomiast jeżeli gramy dość długo już takie bardziej wymagające gry, no to da się tutaj ewidentnie wyczuć, że ta temperatura się podnosi. Natomiast nie jest to jakoś przesadnie ten telefon gorący, więc tutaj też nie przywiązujcie do tego aż tak, myślę, dużej wagi. Na pewno nie ma tutaj jakiegoś zwalniania, przycinania się, spadku FPS-ów właśnie ze względu na tą temperaturę, więc o tym Wam tutaj też chciałem powiedzieć. No i cóż, mamy oczywiście też drugą przestrzeń, jeżeli byście potrzebowali, więc też możecie z tego sobie skorzystać w tym smartfonie. Więc tak naprawdę mamy tutaj większość funkcji, które znaliśmy też z tańszych, niższych modeli smartfonów od Xiaomi, właśnie rozbudowane o te kilka dodatkowych funkcji, które Wam właśnie chciałem pokazać. Tak więc wiecie już, jak mniej więcej wygląda kwestia wydajności wyświetlacza oraz tutaj systemu w telefonie Xiaomi Mi 11. Teraz może sobie przejdźmy do aplikacji od kamer, od aparatów, bo to Was też pewno będzie interesowało. Ja od razu Wam powiem, nie jestem jakimś tutaj ekspertem od zdjęć, więc tutaj też nie będę jakoś specjalnie się wypowiadał na temat jakości tych zdjęć. Jeżeli chodzi o samą aplikację, to zobaczcie, mamy tryb Pro, w którym możemy sobie ustawić ręcznie tutaj te wszystkie parametry, takie jak WB, jak autofokus, tutaj ISO i tak dalej, i tak dalej. Więc macie tutaj pełną kontrolę. Mamy tryb wideo oczywiście. I teraz może chwileczkę o wideo. Jeżeli chodzi o możliwości nagrywania materiału wideo tym telefonem, to do dyspozycji mamy tutaj, jak widzicie, 4 rozdzielczości, 720p i tutaj możemy maksymalnie wybrać 30 fps, 1080p z 60 fps-ami. Mamy też 4K przy 60 fps-ach i moim zdaniem jest to najlepszy tryb, jeżeli chcecie nagrywać materiały wideo, ponieważ mamy tutaj bardzo dobrą właśnie jakość tych nagrań. Mamy też tryb 8K, ale tutaj już tylko przy 30 fps-ach. Myślę, że na dzień dzisiejszy chyba ta rozdzielczość właśnie 4K 60 fps będzie się najlepiej spisywała. Jeżeli chodzi o pozostałe funkcje, jak widzicie, to mamy tutaj klatkę film, mamy tutaj poziomicę i siatkę do nagrywania. Mamy tryb super makro, mamy też tryb dla obiektów poruszających się. Oczywiście mamy też wsparcie tutaj tej sztucznej inteligencji.
No i tutaj w ustawieniach jeszcze możecie sobie na szybko zobaczyć takie rzeczy jak właśnie stabilizacja obrazu, która w tym telefonie się znalazła, oczywiście optyczna. No i tutaj wybór kodeków, no to jak zwykle mamy tutaj kodek H264, ten starszy, no i ten najnowszy H265. Możemy dodatkowo korzystać już z HDR 10+, który nam bardzo poprawia też oczywiście kolory, kontrast, dynamikę tego obrazu, więc warto też z tej funkcji sobie skorzystać. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj filtry, no to oczywiście też się znalazły filtry filmowe, jak widzicie jest tutaj kilka. Mamy też tryb upiększania, tryb bohen, tak więc no myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Oczywiście też HDR możemy sobie tutaj włączyć, tak jak już też Wam wspominałem, ten HDR 10+. I teraz przejdźmy sobie do zdjęć, no i zobaczmy tutaj, jeżeli chodzi o tryby, oczywiście też HDR, oczywiście też sztuczna inteligencja, jeżeli chodzi o upiększanie, no to też tutaj kilka tych trybów się znalazło. Mamy też dostęp do Google Lens w tej pozycji. No i jeżeli sobie wejdziemy tutaj w ustawienia, no to oczywiście zobaczcie, mamy pełny ekran, format 9:16, 3:4 oraz 1:1. Automatyczne wyzwalanie migawki, tu jest 3, 5 i 10 sekund. No i oczywiście tutaj tryb klatka filmu, mamy też siatkę, poziomicę, mamy tryb super makro, z którego tutaj myślę, że możecie jak najbardziej korzystać, ponieważ wyjątkowo dobrze makro w tym telefonie wypada. Mamy też rozmycie tła, tutaj ten samo wyzwalacz, który Wam pokazywałem. No i w ustawieniach oczywiście mamy też oczywiście wybór znaki wodne, skanowanie kodów QR, poprawy jakości, tryb nocny, który też tutaj się znalazł, to Wam za chwileczkę jeszcze pokażę. No i myślę, że to są takie najważniejsze ustawienia odnośnie tego aparatu. Tryb portretowy. No i na koniec jeszcze tutaj mamy opcję więcej i teraz zobaczcie, tutaj znajdziemy właśnie ten tryb nocny, o którym Wam wspominałem, który nam poprawia jakość zdjęć w nocy. Mamy też możliwość brania tutaj pełnej rozdzielczości 108 megapikseli. Oczywiście też krótkie wideo, panorama, dokumenty, wideoblog. Mamy też zwolnione tempo, mamy tryb poklatkowy, podwójne wideo, które pozwala nam łączyć obraz z przedniej, jak i tylnej kamery jednocześnie. Myślę, że to jest bardzo też fajna funkcja, jeżeli chodzi o ten telefon. Mamy też efekty filmowe. Mamy wolną migawkę. Tutaj też możecie sobie zobaczyć na tych przykładach, jak to właśnie wygląda. Następnie mamy zatrzymanie czasu, mamy też nocne wideo poklatkowe, świat równoległy. No takie efekty, które myślę będziecie mogli wykorzystać podczas właśnie zabawy z tym telefonem. No i teraz może jeszcze kilka słów na temat jakości zdjęć wykonywanych za pomocą właśnie smartfona Xiaomi Mi 11. I teraz możecie sobie właśnie zobaczyć kilka przykładowych ujęć, jakie właśnie wykonałem za pomocą tego telefonu. Tak jak Wam wspominałem na wstępie, ja niestety nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o zdjęcia, więc tutaj nie będę się jakoś szczególnie na ten temat wypowiadał. Według mnie świetne odwzorowanie kolorów, duża szczegółowość, głębia.
Tak naprawdę nie mam się tu do czego doczepić. Według mnie są to zdjęcia na naprawdę bardzo wysokim poziomie, ale oczywiście tutaj już sami musicie sobie ocenić tam jakość zdjęć. Jeżeli Was interesują typowo zdjęcia, no to odsyłam też do recenzji innych tutaj recenzentów, którzy nieco więcej na temat samych zdjęć mogą Wam powiedzieć, więc tutaj już pozostawiam to w Waszej gestii. Natomiast, no tak jak mówiłem, no według mnie zdjęcia naprawdę bardzo dobre. Tyle odnośnie zdjęć, to może teraz jeszcze na koniec sobie zobaczmy, jak ten smartfon radzi sobie z stwarzaniem materiałów wideo w wyższych rozdzielczościach i przy okazji sobie posłuchamy, jak wygląda tutaj kwestia dźwięku w tym telefonie. Tak więc no zobaczmy, może sobie tu jakieś przykładowe demo, spróbujemy sobie zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jakość. Maksymalnie możemy to wybrać 2160 pikseli przy tym materiale wideo.
Sony 4K captures nuances that escape the naked eye to show you reality with colors.
No dobrze, jak widzieliście, jeżeli chodzi o jakość tych materiałów wideo twarzanych na telefonie Xiaomi Mi 11, no to naprawdę jest na świetnym poziomie, co oczywiście jest zasługą głównie tego świetnego wyświetlacza, o którym Wam już wspominałem. Natomiast jeżeli chodzi o dźwięk, jak słyszeliście, on jest czysty, dość głośny, słychać też wyraźnie niskie i wysokie tony. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że spodziewałem się tutaj nieco więcej po głośnikach właśnie Harman Kardon, więc tutaj jestem nieco tym rozczarowany. Natomiast nie można powiedzieć, żeby ten telefon też źle tutaj grał, więc tutaj też o tym pamiętajcie. No to na koniec jeszcze może kilka słów na temat plusów i minusów tego smartfona, co mi się w nim podoba, co też może mi się w nim mniej podoba. Zacznijmy sobie od tych mocnych stron. Na pewno na plus jakość wykonania tego telefonu, świetne spasowanie poszczególnych elementów. Mamy tutaj aluminiową ramkę, mamy szkło z przodu, jak i z tyłu. Mamy też bardzo fajną tą strukturę tych tylnych pleców, mieniącą się, szczególnie w tym kolorze niebieskim, naprawdę świetnie to wygląda. Bardzo nowoczesna wyspa, jeżeli chodzi o kamery, wyróżniająca ten telefon na tle innych właśnie telefonów, które są obecnie dostępne na rynku i to jest na pewno plusem. Jeżeli chodzi o front, tutaj też zobaczcie, szkło lekko zaokrąglone na bokach, dzięki czemu mamy bardzo dużą powierzchnię roboczą tego telefonu. Wiem, że tutaj to wyciągnięcie tej ramki u góry na tych rogach się niektórym osobom nie podoba. Mi osobiście to nie przeszkadza, no ale oczywiście to już jest kwestia gustu, więc to już pozostawiam też w Waszej ocenie.
Kamera umieszczona tutaj w tym oczku po lewej stronie ekranu to też ma swoich zwolenników, jak i przeciwników, więc też sobie to musicie już sami ocenić, czy Wam się to podoba. Mi osobiście to nie przeszkadza, aczkolwiek ogólnie wolę kamerę po środku ekranu, ale to też oczywiście jest kwestia gustu. Więc jak widzicie, ogólnie konstrukcja prezentuje się naprawdę świetnie. Telefon też bardzo dobrze leży w ręce dzięki tym zaokrąglonym właśnie krawędziom, pomimo tych dużych gabarytów, dobrze, wygodnie mi się z niego korzysta, więc to są na pewno plusy, jeżeli chodzi o konstrukcję. Jeżeli miałbym tutaj szukać minusów, to mi osobiście brakuje oczywiście możliwości rozszerzenia pamięci kartami microSD. Brakuje mi też wyjścia na słuchawki typowego jack. No i tak naprawdę to chyba jest wszystko tutaj, jeżeli chodzi o konstrukcję, co można by było w tym telefonie jeszcze poprawić. Teraz jeżeli chodzi o wydajność tego telefonu, tutaj jak widzieliście, no wydajność na naprawdę najwyższym poziomie, jest to topowy telefon z topowym procesorem, z dużą ilością pamięci RAM, z dużą ilością szybkiej pamięci wewnętrznej, więc tutaj naprawdę płynność działania, płynność otwierania się aplikacji, działanie podczas odtwarzania materiału wideo, działanie tego telefonu z grami wideo, to wszystko jest na najwyższym poziomie, więc tutaj się nie mamy do czego tak naprawdę doczepić. Jeżeli chodzi o nakładkę tutaj Xiaomi, tą MIUI, to jak Wam już wspominałem, ja ogólnie ją lubię, więc mogę Wam ją tutaj jak najbardziej polecić. Jeżeli chodzi o zdjęcia, no to tutaj mieliście okazję zobaczyć kilka przykładowych zdjęć, natomiast tak jak też już wspominałem kilka razy, ja się na temat zdjęć nie będę tutaj jakoś wypowiadał, więc jeżeli Was te zdjęcia interesują, to oczywiście odsyłam Was już do recenzji tutaj innych recenzentów, jakie na pewno znajdziecie w sieci. Natomiast no bardzo dobre aparaty, 108 megapikseli, dobre aparaty do tutaj makro, dobry aparat, jeżeli chodzi o szeroki kąt, stabilizacja optyczna. No myślę, że naprawdę pod względem tutaj aparatów tutaj Mi 11 nie ma się czego wstydzić. Aczkolwiek no, w tym segmencie cenowym być może znajdziecie telefon z lepszymi aparatami, który nieco lepiej będzie wykonywał zdjęcia, nieco lepiej będzie nagrywał materiały wideo. No i chyba to jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat tego smartfona. Oczywiście cena 3500 zł nie jest najniższa, natomiast no, biorąc pod uwagę te parametry, tą specyfikację techniczną, jest jak najbardziej uzasadniona. Czy warto go kupić? To już musicie sami zdecydować, czy chcecie tyle wydać na właśnie flagowca od Xiaomi. No i cóż, z mojej strony dzisiaj to było już tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!